Yo, yo, yo! Witam wszystkich szogunów. Z tej strony Stachu Global Sport Academy, czyli największy szpec od treningu hipertroficznego w całym Układzie Słonecznym. Na wstępie chciałbym opowiedzieć Wam krótką anegdotę. Mianowicie, mama co wieczór do dnia dzisiejszego opowiada mi pewną historię, że jak byłem małym chłopcem, to wpadłem do kociołka z naparem Panoramixa.
O kurwa!
I zwiększyła mi się ilość szarych komórek w mózgu. Od tamtej pory nastała mądrość treningowa, która chodzi za mną do dnia dzisiejszego niczym ministranci na plebanie za ojcem Rydzykiem. W dzisiejszym materiale opowiem Wam, jak skutecznie wytrenować pierdziawę, tak żeby sam pawian z miejskiego zoo powiedział, iż nie ma zastrzeżeń do wyglądu waszych 4 liter. Na wstępie chciałbym tylko dodać, że materiał ma charakter typowo informacyjny. I jeśli kogoś czymkolwiek obrażę, to proszę mi wybaczyć. Moje intencje były, są i zawsze będą dobre. Niczym kontrole funkcjonariuszy milicji i sanepidu podczas kwarantanny narodowej. Zacznijmy od początku. Żeby wasze zadki były piękne i jędrne, nie mogą służyć jako nagrzewnica dla deski klozetowej przy porannym przeglądaniu Instagrama. Musicie wyjść poza swoją strefę komfortu i zakupić karnet do obiektu sportowo-rekreacyjnego, w którym ów mordercze treningi będą realizowane. Pamiętaj, aby odpowiednio wcześnie zalogować się do Zalando i zakupić nowe leginsy, w których zrobisz sesję zdjęciową, zanim ruszysz swój zacny tyłek z hacjendy. Miejscowe psiapsiły już pieją zazdrości, że jesteś krok przed nimi i to właśnie ty założysz strój kąpielowy w panterkę, żeby wybrać się w niedzielne popołudnie na glinianki. Jeśli ktoś nie wie, czym są glinianki, jest to zbiornik wodny, który powstał na potrzeby cegielni do wydobycia gliny. Człowiek uczy się całe życie. Ale dobra, skończmy w końcu te farmazony i przejdźmy do konkretów. Aby mieć fajny tyłek, musisz koniecznie nauczyć się trzech podstawowych wzorców ruchowych. Pierwsze z nich to hip thrusty, czyli unoszenia bioder w podporze grzbietu. Jest to niewątpliwie najlepsze i najbardziej skuteczne ćwiczenie pod kątem pupy. To ćwiczenie jest tak dobre,
Ale to było dobre!
jak zimna wódeczka na wyjeździe służbowym z kolegami. Sam ruch w fachowym nazewnictwie polega na wyproście biodra w pozycji leżącej. Dla lepszej wizualizacji możesz wyobrazić sobie ruch kopulacyjny w większości ssaków. Jeśli chcesz być jeszcze bardziej mądrzejszy i precyzyjny, zapisz sobie słowo hinge. Jest to ruch zawiasowy w stawie biodrowym. Najlepiej mówić do ludzi bardzo trudnym językiem, którego nie rozumieją. Wówczas będą uważać Cię za wszechwiedzącego Boga. Za ów czynność odpowiada właśnie mięsień pośladkowy wielki. Widzisz, jakie to proste? Proste jak budowa czołgu Rudy 102. Tak na marginesie. Wiecie, jaki jest największy fenomen filmu Harry Potter? Nie czary, nie magia, tylko to, że Rudy ma przyjaciół. Na drugim miejscu plasuję deadlift. Fucking deadlift.
Po polsku martwy ciąg. Ale jak to się mówi, lepiej martwy ciąg niż żywy ciąg. Jak sama nazwa wskazuje, jest to wyniesienie ciężaru z martwego punktu, czyli ziemi, do maksymalnego wyprostu tułowia poprzez wcześniej wymieniony ruch zawiasowy w stawie biodrowym. Dzięki czemu znowu działa co? Pupa, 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 pupa. Wszędzie pupa. Wariantów tego ćwiczenia jest więcej niż małpek w sklepie monopolowym. Niewątpliwie stawiam to jako numer 2 w klasyfikacji ćwiczeń na brazylijskie poślady. I na trzecim miejscu, jako ćwiczenie, które musi się znaleźć w Twoim planie treningowym, są przysiady. Jest to bardzo dobre ćwiczenie, ale jednak nie tak dobre jak popularny bez filtra czy leśny dzban. Musicie pamiętać, że ten wzorzec ruchowy cechuje się inicjacją ruchu w stawie biodrowym, ale dominacją pracy w stawie kolanowym, dzięki czemu nadaktywna będzie taśma przednia, czyli mięsień czworogłowy uda. Później mamy problem, że czwórka jest nabita jak jajca kawalera, a poślad płaski jak piersi. I to by było na tyle. Zapamiętaj, że ćwiczeń na pośladki jest więcej niż chętnych na promocję coli w Biedronce. Tak czy siak, te trzy wzorce ruchowe stanowią trzon i filar treningu mięśni Twojej pupy. Chcesz dowiedzieć się, jak prawidłowo wykonywać te ćwiczenia? Zapraszamy do naszych specjalistycznych warsztatów szkoleniowych, w których wyjaśnimy Ci wszystkie założenia dotyczące skutecznego kształtowania sylwetki. Z gorącymi, sportowymi pozdrowieniami Stachu Global Sport Academy. Trzymajcie się, szoguny.